Dzieci, które rzuciły we mnie ten kamień, ja tylko słyszałam, jak one mówiły, no nareszcie ją mamy, tą Żydówę, i musimy ją zabić, bo oni zabili naszego Pana Jezusa Chrystusa, to był taki dobry Polak, więc ja leciałam tak do domu w tej sukieneczce nowej. Mama mi powiedziała, że dopiero ją mogę założyć tego i tego dnia w maju, więc ja ją założyłam, szczęśliwa, że mam tą sukieneczkę. I strasznie płakałam, bo coś ja wiedziałam, że krew już będą plamy krwi i to nie będzie do chodzenia.